Yo. Jak sami wiecie, niedawno wyszła aktualizacja do Ground Brancha o numerku 1035. Standardowo chcieliśmy ją ograć oraz sprawdzić z Dice'em, co zostało zmienione oraz dodane. Powiem wam szczerze, że jest to znacznie lepsza aktualizacja niż ostatnie 1034. Na początku chciałbym wam przedstawić najlepsze zmiany w mojej opinii oraz co zostało dodane. Po pierwsze, zostało zmienione menu kustomizacji, jest ono bardziej czytelne oraz łatwiej się w nim nawigować oraz zmienić cokolwiek w nim. Po drugie, została dodana mapa Ranch, która jest jedna z większych map w Ground Branchu i daje poczucie otwartości. Z map, jakie zostały zmienione, to na przykład Power Station, które w żadnym stopniu nie przypomina jego starą wersję. Też mały overhaul otrzymały mapy Small Town oraz Depot. Po trzecie, dodano 7 nowych broni, z czego moją ulubioną stał się z automatu LWAF. Po czwarte, AI przeciwników dostało dużą ilość poprawek oraz zmian. AI częściej się pomiędzy sobą komunikuje. Taktyka ich została poszerzona o dość skuteczne flankowanie, przemyślane rushe z ostrzałem zaporowym, czy też możliwością rzucania granatów, gdzie te ostatnie bywa przerażające.
Hey, you. You're finally awake.
Ale najlepszą zmianą, jaką dodali, to zmiana systemu przeładowywania. Teraz po przytrzymaniu przycisku R postać zamiera w pozycji do sprawdzenia magazynka. W tej pozycji możemy zadecydować, czy chcemy zostawić magazynek, albo normalnie wymienić go na nowy. Jeżeli chcemy zmienić magazynek na nowy z zachowaniem aktualnego, to klikamy jeden raz przycisk R. A jeżeli chcemy całkowicie aktualny wywalić, to klikamy podwójnie R. Oczywiście jeżeli nie chcemy przeładowywać, to puszczamy przycisk R i tyle. Jest to świetna zmiana, ponieważ przyspiesza cały proces wymiany magów. I to tyle z tej aktualizacji. Ja pozostawiam was z klipami trochę śmiesznymi, trochę fajnymi z naszego duo. Ja byłem HezUs i NIETaktyczni bez odbioru.
Pamiętaj, dobra pusia może naprawić człowieka, ale słaba pusia zniszczy człowieka.
Ok. Brat mówi to z autopsji.
<laughs>
Dobra, pierwszy loadout jakiś mam zrobiony.
Loadout.
Zrób mi loadout.
<laughs> Jak broń sobie schowaj control backspace i zacznij chodzić.
O kurwa. <laughs> Co jest? Streamujesz?
Ech, tak, na Twitch.
<laughs> Oh, you're live on Twitch?
<laughs> Gramy w Cybergaja. Twoje usta, moje jaja.
Ja pierdolę.
Nie wiem, jak się. No, o nie.
Po prostu zniknął, nie zdespawnował się na moich oczach.
Kurwa, <laughs> coś kliknąłem.
Ada.
No.
Just the tip.
A, to typ.
<laughs>
They kill one of ours.
Podchodzę powoli.
Naprawili to, że słyszę w końcu ich kurwa ziomków.
No, wreszcie już schizofrenii nie masz.
<laughs> Update, naprawiono schizofrenię, daj sobie chuj.
<laughs>
Minus.
Drzwi. Zdjęte. Jeszcze jeden. Do muru podbiegam. O!
O, idzie.
Crossfire. Wzięliśmy go.
Jest jeden na balkonie.
Zdjęty.
Uważaj, uważaj, bo ja dostałem bardzo blisko głowy.
Nie, a dobra, widzę go.
Zdjęty, na dachu był. Ciężko było go wypatrzyć.
O, Dima!
Ale ty skoczył tam do dołu, nie kurwa, to jest przeciwnik.
Dima! Dima, pomogicie! Dorstak! Ja idę budynkiem.
O kurwa.
Wyjebałeś się?
Nie, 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 żyję, żyję, tylko nie mam pojęcia skąd. Ale za budynkiem chyba to było strzelanie.
Jesteś na balkonie?
Tak, na balkonie jestem. Ta. Za budynkiem to było minus. I ty, tutaj oni Gangnam Style nagrywali przecież.
A, ja, no, miodzia.
<laughs> Wstaje i tutaj, nie?
Sexy lady.
Yes, nic z prawej nie widzę.
No, ni chuja.
Chuj, ja to widzę jednego po mojej prawej.
To strzelaj.
Pewny?
Ta.
Z garażem. Ty, on patrolował, bez broni chodził.
Ta?
Tak, schowaną broń miał chłop.
Okej. Trzecią z dupy.
Trzecią stupy.
Trzecią z dupy.
Trzecią stupy.
Ouch.
Auć.
My precious.
Czyli my w sumie... O!
O, za trakiem, za czerwonym, za Fordem.
Strzelę. Ford.
Rzuć tam fraga.
Mhm. Jejt. O, wybieg! Ale to było dobre, ty! On...
Zabiję go? Rozjebałem go?
Tak. Ale to było dobre, ty, ja rzuciłem granat, żeby go wypłoszyć, a ty go zabiłeś, nie?
No. To woda, to możemy w klip. <laughs> Jarvis clip that.
<laughs> Minus.
O, jest kolejny, kolejny.
Minus. Flasha dam, wiesz? Tam na prawo.
Dawaj.
Dwa.
Leci.
To będzie kurwa.
O, jest, jest, jest tam, jest.
To będzie.
Dawaj, dawaj, jest zaflaszowana.
Minus. Za tobą uważaj. Może być. Minus, dobra.
On...
Kurwa, bo...
Minus, minus.
Teenage Mutant Ninja Turtles, Teenage Mutant Ninja Turtles.
<laughs>
Wiesz, że mi się broń... Broń mi się kurwa tego...
Zdjęty.
Zdżamowała jak nic.
Czyli? Awaria. <laughs> Bratu, zatrzymała się broń.
No broń mi się zdżamowała, no!
Wybieg, wybieg. Wyjebane. O kurwa, daleko jest, no.
12? Spróbuję zdjąć.
Wyjebał się.
Dobrze. Tutaj to kurwa ci powiem bez magnifiera trochę lipa.
No, bo nie są jakieś, powiedzmy, jakieś strasznie kolosalne, dalekie te dystanse, no ale...
O, widzę jednego.
Dalej. No. Zdjęty.
Chodźmy do tych trenczy.
Mhm. Trenczy. O, snajper!
Okej. Okay. Jest jeden. Zdjęty.
Zdjęty.
Hes, nie wiem jak ty Hes, ale mi się takie detale podobają. <laughs> Strasznie w grze.
To jest fajne, to jest fajne i wreszcie nawet jest to, że da się w ogóle szybę zniszczyć, nie?
O, widzę jednego, widzę jednego.
To jest O, prawa, kontenery.
Prawa, mhm.
Minus.
5 FPS-ów, o, 5 FPS-ów!
<laughs>
<laughs> Czekaj, taktyczne spojrzenie w
Granata!
Da radę?
ziemię, żeby zresetować FPS.
<laughs> Encounter sobie resetujesz.
Ja pierdolę, 2 FPS-y.
O, lewa! Półdach taki. Minus.
No, ale szczawiowa jest zajebista. Mm.
Ja lubię szczawiową, z jajkiem najlepiej.
O, z jajkiem i jeszcze z tym. Ze śmietanką. Ty strzelasz?
Śmietanki nie próbowałem.
Tak.
Tak, ty strzelasz.
Tak. Na dachu. Zdjąłem.
Kurwa, nawet się zabić nie potrafię.
<laughs>
<laughs> Upi!
Nie, ale pa, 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 pa. Robimy takie coś, patrz. O, kurwa, jebaj.
<laughs> Paweł, dawaj Maniek, to się kameruje.
No Paweł na jumper.
Dobra, jestem, już nie strzelaj, już nie strzelaj.
O.
<laughs> Ale to, oj, kolana muszą boleć.
No. Dosłownie. O! Drugi budynek. Potencjalnie w tym samym miejscu, co wcześniej strzelaliśmy się. O, plecy mamy, plecy mamy!
Uwaga na outside, bo tutaj może być kilku typa.
O!
Ja bym mógł...
Na dole, na dole.
Granata rzucam. Tutaj, tutaj, tutaj. Pomóż, pomóż.
Czekaj, granat leci.
Za kratami jest.
Poszedł. Dobra.
Pięknie.
No. Sobie poeksplorować. O kurwa!
No i... O!
<laughs> It's clueless! Więcej opcji byłoby to. O!
O!
Granat.
Z góry? A nie, nie wiem.
Nie mam pojęcia. Mi się wydaje, że z przodu bardziej, wiesz? Granat leci. Uwaga, przełam cię. Wydarł mordę. Granat, więc musi być blisko. A!
Zabiłeś go granatem?
<laughs>
<laughs> Był. Ej, moja schizofrenia się sprawdziła.
To już chyba nie schiza była, tylko faktycznie. Coś strzały. O kurwa! Do domu, do domu, do domu!
Przeczucie, tak? Przeczucie.
Most. Ostrzał robię. Granat na most.
Podbiegam.
Ten no niestety nie ma kill confirmów. Tak jak kurwa w CS-ie.
Ja wyjebałem taką serię, że powinni być martwi w teorii.
Ja go z flanki zacząłem ostrzeliwać i chyba jedna go trafiła, więc.
Jeden martwy jest, potwierdzam. Dwóch martwych.